Z racji tego, że w produkcji jest coś większego, dzisiaj zajmiemy się Niewiemisiem. Zapraszam. Nie wiem, czy pamiętacie, ale jakiś czas temu i nawet była oto spora afera w internecie. Niewiemiś wrzucił taki materiał zaczynający projekt Filar. Projekt, który miał pomóc wielkim, wspaniałym, prawdziwym mężczyznom w kryzysie, ale o tym w innym materiale. Dzisiaj chcę skupić się tylko na jednej kwestii. W tymże materiale stwierdził, że oni od jakiegoś czasu tworzyli content dla tych prawdziwych mężczyzn. Tak się składa, że ja, kiedy komentowałem rozpoczęcie tego projektu, zauważyłem te ich materiały mające pokazać tych high value men, prawdziwych mężczyzn, jak to ruch pilowski określa. No i nie zgadniecie, w momencie, w którym te całe pilostwo zaczyna już osiągać jakieś rozmiary absurdu totalnego, wariatkowa całkowitego, Niewiemiś wrzuca taki krótki szorcik. Looksmaxxing nie jest zły do momentu, kiedy nie wpada się w skrajność i zaczyna się krzywdzić.
Are you sure about that?
Nastolatkowie tłuką młotkiem swoje kości, żeby lepiej wyglądać. Looksmaxxing miał być niewinnym trendem poprawiania konkretnych cech swojego wyglądu, tak żeby zacząć się w końcu sobie podobać.
Ja wiem, że to jest short, ale od razu w pierwszych sekundach babol? Nie, moi drodzy, looksmaxxing czy cały ruch pilowy to jest jedno wielkie jojczenie woman bad. W ten czy inny sposób. Tam nie ma nic dla siebie. Propaganda pilowców jest dokładnie tym samym, czym propaganda anonimowych alkoholików. Tylko anonimowi alkoholicy nie udają przed sobą, że wcale nie rozmawiają o alkoholu, a pilowcy owszem, udają, że nie rozmawiają o kobietach. Te całe teksty, żeby robić siebie na lepszą wersję siebie, żeby być prawdziwym mężczyzną, żeby za wszelką cenę uzasadniać swoją prawdziwą męskość, one biorą się właśnie z takich rzeczy. Czujesz się normalnym facetem, wychodzisz z założenia, że nie musisz się nikomu podobać. Chcesz tylko zadbać o siebie, zadbać o swoje zdrowie. Nie będzie ci przeszkadzało, czy ty chodzisz w dresie, czy ty chodzisz w dżinsach. Podoba ci się skórzana kurtka, to ją założysz. Jest ci zimno, założysz puchową. Nie obchodzi cię to, czy wyglądasz jak debil, czy nie, bo jest ci ciepło. To jest normalne podejście dla siebie. Looksmaxxing, jakieś zwiększanie kości policzkowej, kwadratowej szczęki, mierzenie nosa, nakładki na zęby do spania, żeby móc jeszcze mieć większą szczękę. To są fikołki mające na celu doprowadzić do tego, że taki pilowiec będzie wielki, wspaniały i będzie wyglądał o wiele lepiej estetycznie. No właśnie, po co? Żeby się kobietom podobać, co nie zmieni jego własnego charakteru. Osoba może wyglądać przepięknie i być podłym człowiekiem. A tak się składa, że niestety, ale większość pilowców tak, to podli ludzie, to źli ludzie, obrzydliwi ludzie. Gdyby im naprawdę zależało na tym, żeby być lepszą wersją siebie, mielibyśmy pilowców zachęcających do tego, żebyście czytali, żebyście chodzili na siłownię, żebyście dbali o siebie. I nie w sensie bądź dwutonowym czołgiem, który się w drzwiach nie mieści. Łykaj suple jak pelikan, tylko Jeżeli dużo nosisz w pracy, rób takie ćwiczenia. Często biegniesz na autobus, rób takie ćwiczenia. Chcesz się zainteresować kowalstwem, musisz mieć wyrobione te mięśnie. Byliby pilowcy, którzy by wrzucali cały czas jakieś informacje, jak zrobić pełnowartościowy posiłek. Zachęcaliby do tego, że jest zimno, ubierz kalesony. Nie odmroź sobie jajec. Masz na to ochotę? Kup sobie kakałko z tęczową flagą owiniętą wokół, kucykową księżniczką na czubku bitej śmietany, bo masz ochotę. Żaden pilowiec nie pokaże wam szczęśliwego mężczyzny zajmującego się hobby. Dla nich hobby, zainteresowania, pasje są niemęskie. Liczy się cały czas praktycznie życie na pokaz. Nie mogą chodzić ze ściągniętymi gaciami do kostek, więc muszą cały czas udowadniać, że coś tam między nogami mają. A jak to robią? Kultywując wzorce toksyczne paradoksalnie, których się nauczyli, bo w latach 70., 80., 90. w mediach były one upubliczniane. Przecież w tym momencie to jest jeden wielki larp, jak oni widzą tą prawdziwą męskość, żeby ci wszyscy goście byli prawdziwymi mężczyznami, tworzą content praktycznie cały czas oparty o woman butt. A w momencie, kiedy ta powierzchowna fasada nie działa, no bo nie może działać, ponieważ pilowiec nie ma zielonego pojęcia o stosunkach damsko-męskich, <laughs> ba, nawet o normalnych relacjach międzyludzkich, to są obrażeni i tworzą cały czas content woman butt.
Poprawna postawa języka, wyprostowanie się, dobra dieta i ćwiczenia. Od tego zaczynaliśmy w 2023.
Tak. Otóż nie.
Zaczynaliście 7 lat temu takimi filmami jak Czym jest przegryw, jak działa samotność, jak działają samotne matki, jak działa status społeczny. Przekaz mniej więcej był taki, że jeżeli jesteś alkoholikiem, no to jesteś alkoholikiem, ale jeżeli masz dużo pieniądzów, masz wysoki status społeczny, high value man, no to już nie jesteś alkoholikiem, tylko jesteś smakoszem trunków. Jak kobiety wybierają partnerów, znów kobiety wybierają partnerów według high value men, prawdziwych mężczyzn. No a jeżeli nie jesteście high value prawdziwymi mężczyznami, no to sorry. Pozostaje wam masturbacja. Ej, jednak nie, ponieważ nie wiem, iś nagrał, czy masturbacja jest szkodliwa. Dalej mieliśmy takie hity jak czy bieda degraduje mózg, jak działa Tinder, przelotne kontakty seksualne, samotność i trudność w kontaktach międzyludzkich, męska depresja, chłopaki cierpią, czy prawdziwa miłość istnieje, typy miłości, dlaczego związek nie działa, epidemia depresji i cierpienia, dlaczego bycie introwertykiem jest korzystne, zbyt miły, by być szczęśliwym, dlaczego przegryw przegrywa, a wygryw wygrywa, trudności nadinteligentnych, męska samotność, Batman. Moi drodzy, powiedzmy sobie wprost, w mojej ocenie to jest content czysto depresyjny, ale zarazem gloryfikujący piwniczaki stuleje przegrywy, które siedzą sobie w tych piwnicach, są nieszczęśliwi, samotni, ale zarazem inteligentni i high value men, prawdziwi z nich mężczyźni. Te filmy dalej tam są. I co, i teraz będziemy udawać, że ich nie ma? Pewnego pięknego dnia w 2023 roku Niewiemiś naraz zaczął wrzucać pilowski content, tak?
Młodzi mężczyźni masowo pracowali nad swoją aparycją po to, żeby zaradzić kompleksom i zwiększyć szanse na Znalezienie partnerki.
On nawet sam przyznaje, moi drodzy. Tu nie chodzi o to, żeby sobie się podobać, żeby być szczęśliwym z sobą samym, pracować nad swoimi cechami charakteru. Nie być bałaganiarzem, sprzątać swoją okolicę samemu, myć się, myć swoje zęby, zdrowo się odżywiać, jeść witaminy, nie faszerować się suplami, żeby codziennie rano wstawać rześkim, pełnym energii. Pilowcy gadają woman butt, ale kombinują, jak im się spodobać, jak wejść pod pierzynę. Kwestie osobiste naprawdę grają tutaj drugie, ba drugie, trzecie, dziesiąte, 20. skrzypce.
Chłopak, którego widzieliście na początku materiału, uprawiał tak zwany bone smashing. To wszystko tylko po to, żeby jego kości policzkowe były bardziej widoczne.
Zauważyliście, jak pilowcy mają na wszystko angielskie określenia? Jak zeżrą dziwnie taniego, podejrzanego kebaba z budki od uśmiechniętego Turka podczas poszukiwań Jorka swojego brata, nie powiedzą, że mają grypę żołądkową i musieli pójść na stronę, tylko uprawiają bullshitcraft. Takie granie na pokaz, pod publiczkę, napompowywanie się, żeby podstawowe rzeczy brzmiały bardziej wyniośle. Jest wręcz żałosne. Od razu mi się przypominają dwie rzeczy. Pierwsza, Ania z Zielonego Wzgórza, która używała wyniosłych słów, jak była dzieckiem. Potem szczerze przyznała, że to jest głupie, ona już jest dorosła, nie potrzebuje tych wyniosłych słów. Nie musi nikomu udowadniać, że jest dorosła, bo jest. A kolejna rzecz to słynny cytat z Gry o Tron. Król nie musi za każdym razem zaznaczać, że jest królem.
Myślicie, że to losowa osoba z internetu? Nie, to główny piewca tego szkodliwego podejścia. Oprócz tego znaczna część teraźniejszego looksmaxxingu promuje chociażby głodówki, zabiegi wykonywane samodzielnie w domu, czy na przykład zmianę koloru oczu na jaśniejszy. To dramatyczne odejście od pierwotnych założeń, które były przecież godne podziwu.
No tak było. Nie zmyślam.
Nie, nie było żadnych godnych podziwu założeń. W tym momencie warto zauważyć, że sam looksmaxxing tak zwany powstał jako reakcja na oburzenie pigularzy, że istnieje coś takiego jak makijaż. Mieli właśnie taką fazę pokazywania zdjęć kobiet z makijażem i bez makijażu. Robili sobie na tej podstawie materiały, że kobiety, rozumiecie, oszukują tych prawdziwych męcizn, no bo przecież ona jest taka ładna z makijażem, a potem jak go zdejmie, no to już tak średnio. Powiedział Kamilek, lat 26, waga 167, ostatnim razem poza domem był 30 kilo temu. Po to to było, żeby niby grać w grę tych złych kobiet, oszukiwać. Ten ruch nie jest w stanie wykrzesać ani krzty w mojej ocenie dobrych emocji, pozytywnych rzeczy. Reakcja Niewiemisia, która, tutaj trzeba mu oddać, nie zachęcał do aż tak idiotyczno-debilnych rzeczy, jest jak najbardziej na miejscu, ale znów w mojej ocenie po co ona jest? Dosyć trudno czerpie się zyski z widowni, odbiorców tych wielkich, prawdziwych męcizn pilowców, jeżeli są martwi, Albo leżą w szpitalu przez swój debilizm. Dodatkowo wpadają nam punkty od takich totalnych randomów, że proszę bardzo, my nie jesteśmy jeszcze aż tak radykalni, nie rzucamy kupą w kobiety, jak przechodzą obok nas, ale tworzymy narrację, że ten cały ruch promęski tych prawdziwych mężczyzn to jednak jest dobry, spoko, fajny. Otóż nie, nie jest. Tak się składa, że mam parę filmów na ten temat, nie będę się powtarzał. A tymczasem to tyle na dziś, dziękuję wam za obejrzenie tego materiału. Jak zwykle zapraszam w opis, tam znajdziecie link do mojego maila, jeżeli chcecie podesłać temat, macie taką okazję. Tymczasem ja się z wami żegnam, do następnego, hej hej!